Dobra, teraz oglądamy fakty, czyli stronę opozycji.
Dobry wieczór. Na początek Donald Tusk do Jarosława Kaczyńskiego. Wygodniej prezesowi debatować w Pułtusku z samym sobą i dziećmi niż z całym Tuskiem w jakiejś otwartej debacie publicznej.
Pikniku rodzinnym jednej partyjnej rodziny z loterią fantową pod hasłem Cześć wujku.
Wina Tuska. Ale wiecie, moim zdaniem Tusk to powinien mieć zakaz wstępu do kraju.
Na pikniku w Pułtusku prezes Kaczyński wyjaśni rodzinom w Pułtusku, dlaczego prąd w Polsce musi być najdroższy w Europie.
Ale jakim cudem ten człowiek jeszcze może tutaj opanować pół Polski? Tyle nakradli się. Ja nie jestem za PiS-em, naprawdę. Ja nie, ja totalnie uważam, że to propaganda. Ale no Tusk, no bez jaj. Tyle wyprzedać rzeczy, sprzedać się Niemcom całkiem. I on teraz w białej koszuli jest najmocniejszym politykiem zaraz po Kaczyńskim. Jak? Jaki ten naród jest głupi i z jednej, i z drugiej strony. Nigdy nie zmądrzeje. Wiadomo, że łatwo się krytykuje, ale wiele czynników wpływa na to, dlaczego jest prąd najdroższy i tak dalej. No nie wiem. Ale wiecie, ludzie zawsze emocjonalnie i tak to odbiorą te moje, ten mój odcinek dzisiejszy na bank. Także trzeba odseparować emocje od faktów. Ale fakty to też jakie my znamy fakty? To, co nam powiedzą w telewizji, to my to znamy.
A teraz okazuje się, że można z PiS-em głosować.
No ale Hołownia, jak widzę, to już, to już naprawdę, ten człowiek to już by sobie dał spokój. Ja nie wiem, co mu odwaliło z tą polityką. To jest jakaś megalomania chyba. Niektórzy to mają jakąś taką czystą megalomanię.
Teraz okazuje się, że można z PiS-em głosować nad fundamentalnymi kwestiami i w
Ta nazwa partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to jak jakiś projekt kosmiczny SpaceX dwa tysiące pięćdziesiąt. Co to przez ten czas się wydarzy? Czy... Dobra, każdy walczy o koryto, nie oszukujmy się. I tak uważam, że to, co nam pokazują w T V P czy w T V N-ie, to jest teatrzyk dla ludzi, żebyśmy sobie popatrzyli, pokłócili się nawzajem, a oni tam naprawdę poważne hajsy piorą i to jest tylko taka przykrywka, żeby nie pokazywać rzeczy istotnych, tylko żeby nas skłócić. Puszczą nam disco polo w piątek, a w poniedziałek do roboty za miskę ryżu.
Strachu?
Pasożyty, pierwotniaki.
Czy może chodzi o coś więcej? Coś, co jest bardzo wymierne?
Chodzi o kampanię referendalną, chodzi o ogromne pieniądze, chodzi o, krótko mówiąc, o kasę.
Ale jeżeli są ludzie, którzy uważają, że Tusk ich wybawi, że ceny będą niższe i w ogóle, no to pozdrawiam. Także sytuacja polityczna ogólnie nie wiem, czy jest taka dobra na zmianę władzy, jakkolwiek ja wiem, że jest spora propaganda ze strony PiSu dotycząca ich osiągnięć, ale, ale serio. Poza tym może to kontrowersyjnie zabrzmi, ale Kaczyński jest chyba jedynym politykiem, któremu nie zależy na hajsie tak naprawdę. No nie wiem, stracił brata, jest już stary, siedzi sobie z kotem w domu. Może faktycznie mu chodzi o tą Polskę? Czy jest demonicznym psychopatą i chce ją zniszczyć? No nie wiem.
Referendum to nie wybory. Kampania referendalna nie podlega tym samym obostrzeniom i kontroli przez P K W, co kampania wyborcza.
A Mateuszek Kłamczuszek.
Nie
O, a ten Obajtek, tak? Co jest z tym od całego tego e, Orlena, to przecież on technikum skończył chyba.
Tak kiedyś sprawdzałem, to chłopiec po technikum chyba. No wiecie, to jak T V P się obstawiło z tą swoją telewizją, w ogóle to już jak wygląda jak w Korei. No to, to, to akurat, no wiadomo, no to chyba yy, nie trzeba nic mówić.
Dni rosyjskiej wojny w Ukrainie. Za te pięćset dni prezydent Zełenski wierny dziś żołnierzom.
pięćset dni, czajcie? Coś z tą wojną dziwnie, coś to kurwa jakoś nie tak chyba.
Teraz na ich gospodarzem. W walce z Rosją Ukraina dostała kolejne Amerykańskie.
Ja nie wiem. Ale wiecie co, jak to jest? Patrzcie, Putin być może prowokuje tym, że, że tą rakietę walną na Lwów, ale patrzcie, on może, on może sobie wyjebać rakietę na Lwów, czterdzieści kilometrów czy tam ileś od Polski i kij, a Ukraina nie, bo będzie, że NATO wywołało wojnę i nie mogą na Kreml walnąć rakiety. Putin to jest jak taki sąsiad, wyobrażacie sobie, macie podwórko, przychodzi wasz sąsiad, wchodzi z uśmieszkiem takim, ściąga gacie i sra wam na środku ogródka, podnosi gacie i wychodzi. I wy nic nie robicie, nie? To jest...
Temu Ukraina Wyspę Węży odzyskała. Zełenski oddał tu hołd ofiarom wojny, walczącym dodawał otuchy.
Переможемо. Обов'язково. Слава
Mnie rozwala, na przykład jak Putin coś odwali, piźnie im tam rakietę, gdzieś nawet jakby na Polskę spadła, podejrzewam, to w telewizji by było, że stan nadzwyczajny, prezydent Duda spotka się w trybie natychmiastowym z prezydentem Joe Bidenem, który już leci do Polski i na tym by się skończyło. A Putin na Kremlu tam, ha, frajerzy, Poliaki, no dawaj, następna rakietu. Ma mapę rozłożoną, Putin nawalony. W ogóle jak mieli taką konferencję O N Z i tam <laughs> nagle na telebimie powinien się połączyć Putin zhakowany, koszulka na ramionczka i aż to ty mnie tu za głupoty gadają. Kto atakuje? Ja was rozjebiu wszystkich. I bieleje rozy. Bieleje rozy, bieleje.
Україні!
W walce z Rosją Kijów dostał właśnie kolejne amerykańskie wsparcie, wart osiemset milionów dolarów pakiet wojskowej pomocy.
To była bardzo trudna decyzja.
Nie wiem, strasznie się ciągnie ta wojna i dokąd to tak będzie, to...
Joe Biden pierwszy raz zgodził się na przekazanie.
Joe Biden, I am totally aware that Ukrainian citizen must have our support, so if you want and, and you you try trick me, trick me especially like a fool, I, I'm not get it because uh, honestly I am so fucking tired about this war and I, I just wanna eat some McDonald's and leave me alone.
Dariusz Łapiński.
Niektórzy najwyraźniej nie mogą się już doczekać. Ulice Wrocławia, Wałbrzycha, Poznania i wielu innych miast wyglądają, jakby był już środek kampanii wyborczej, a jednak się jeszcze oficjalnie nie rozpoczęła.
Marcin Bosacki jaki zajebał plakat na cały budynek. Ale patrzcie, ile to hajsu trzeba mieć. Ile to hajsu trzeba mieć, żeby podrukować tyle rzeczy. Ja idę nieraz sobie chciałem tło fotograficzne na YouTube wziąć i mnie nie stać. A to tyle na całą Polskę naprawdę jeździć, sztaby, ludzie, opłacasz. Kurde mać, no w końcu już wiem, na co zapieprzamy w tych kołchozach. Na to, żeby oni wygrali, żeby potem wciskali nam kit, wzięli hajs i tak w kółko.
Shit, man. I just wanna go to Australia and be a surfer and I don't wanna be, you know, part of this shit.
Kampania wyborcza rozpoczyna się w momencie, kiedy zostaje ogłoszony termin wyborów.
Terminu jeszcze nie ma, mimo to na ulicach widać już walkę wyborczą.
No najśmieszniejsze to jest to, że ludzie w domach oglądają i tacy przejęci. To jest rytuał wiadomości, czy to na T V N, czy to na T V P i, i, i oglądają i czują, że w czymś uczestniczą. No nie, nie uczestniczycie w niczym, po prostu y, to jest wasza rozrywka i tyle. Ten szklany ekran, to jest straszne. A i tak rozdają oni. To jest tak, jakby się trzech mądrzejszych w wiosce średniowiecznej znalazło, co mają o dwa zęby więcej. Przed chatą stoi motłoch, oni przed tą chatę wychodzą, tam wrzucą, motłoch się cieszy i oni robią swoje. To jest to samo.
Politycznego sporu. Sposoby są różne, aby przypomnieć o sobie wyborcom albo zwrócić na siebie uwagę.
Naprawdę są, to są, to są pensje horrendalne. To, to ciężko jest sobie wyobrazić. Ja nie wiem, nie wiem, co ci ludzie z tym robią, ale oni też sobie świetnie kalkulują przecież, ile na przykład będzie trwała ich kadencja jakaś, poszczególni ministrowie. Przecież oni nie są idiotami, oni dobrze wiedzą, ale wyliczają sobie, ile jeszcze zarobią, córkę wyślę do Stanów, e, tu kupię mieszkanie i chuj, niech dociekają te afery, niech to wychodzi. Potem będę miał to w dupie już, nie? Broniąc brak kompetencji siłami prewencji.
Ulicami Opola przeszedł Marsz Równości. Na budynku ratusza zawisła tęczowa flaga.
O tak, Marsz Równości.
I jak na
To jest też ciekawy temat, jak to cwani ludzie posługują się, specjalne prowokacje też nieraz robią, bo naprawdę prawilni geje i tak dalej, to bardzo często nie uczestniczą w takich cyrkach, jak pokazują. Co, ja się nie dziwię tym policjantom, nieraz się wkurzą. Skaczę mu z dildo specjalnie, ale to jest opłacony typ, żeby potem pokazać, jak to Polska prześladuje mniejszości seksualne. Nie oszukujmy się, naprawdę, nikt nie prześladuje mniejszości seksualnych w Polsce. Nie ma, że wpadają do chałupy, pół, z buta, kto tu w dupę kogo? Ty? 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 No nie ma czegoś takiego w ogóle. O czym mowa? Zrobią takie prowokacje potem i o, patrzą w telewizji, zobaczcie, jakie prześladowania w Polsce. Jeszcze żeby wyszli tam, wiecie, pośpiewali sobie. Dobra, kurde. Pozytywna energia zawsze na propsie. I żeby nie było, bardziej już popieram takie rodziny, związki homoseksualne, gdzie nie ma patologii, niż jak dziecko miałoby przebywać w jakiejś rodzinie, gdzie jest przemoc, alkohol. To, to, to już lepiej chyba, żeby przebywało w takiej, gdzie jest porządek, bo przynajmniej tam są kulturalni ludzie, zawsze raczej to są ludzie, którzy pracują. Rzadko się chyba spotyka taką patolkę wśród homoseksualistów, jak jest w przypadku hetero, nie?
Dzięki temu urządzeniu przekazał, że boli go ząb. Wezwany stomatolog to potwierdził.
CyberOko pozwala też na
Mogę doczekać wiadomości, bo dziewiętnasta trzydzieści są wiadomości na T V P i, i zobaczymy. I wtedy będę T V P oglądał. <laughs> No, chyba więcej się pośmieję. Dobra, na tym kończę, bo teraz się już będą zaczynały takie mała zęba na starej kiełbasie, e, odebrała żelazko zamiast telefonu. Swoją drogą się dziwię, że ludzie lubią to oglądać. Zauważyliście? Ludzie lubią oglądać jakieś tragedie. Że mówią, że zabiła dziecko, poćwiartowała, ukisiła w beczce, a Janusz kanapkę wieczorem. Widziałaś, widziałaś? Ale pojeby, ale pojeby, ale są pojeby na tym świecie. A sam wpierdala kanapkę i słucha tego, nie? Jakby to jest chore. Dobra, e, teraz czekam. Która jest godzinka? dziewiętnasta piętnaście. Ja już się szykuję na wiadomości na T V P. Tyle samo będę oglądał. Wiecie, tą politykę, te wstępy zobaczymy, jak to wygląda na jedynej, prawdomównej, naszej, ogólnopolskiej, prawilnej telewizji. O, dobra, teraz zbliża się dziewiętnasta trzydzieści, czyli wiadomości dla prawdziwego patrioty, dla prawdziwego Polaka, nie zdrajcy narodu. A, żartuję oczywiście. Ale powiem wam szczerze, że patriotyzm to jest największe narzędzie manipulacji, jakie powstało w ogóle w dziejach. Naprawdę, patriotyzm jest tak nieodłącznym elementem manipulacji politycznej i po prostu sterowania jednostkami ludzkimi, że to sobie nawet nie wyobrażacie. Potem właśnie ludzie zabijają się nawzajem. No, teraz się dowiemy prawdy dopiero, o. No. Jak jest cudownie.
Polacy powinni móc zdecydować w sprawie migracji. Referendum może być jedyną tarczą chroniącą przed naciskami Brukseli. Dobry wieczór, Edyta Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na wiadomości.
Ja nie jestem za przyjęciem ogólnie. Zresztą w ogóle ostatnio taki głos był z opozycji, że y, gdzie kursy dla imigrantów? Gdzie pomoc prawna dla migrantów? Kurwa, mało mamy problemów w Polsce, ludzie głodują i tak dalej. I teraz jeszcze my mamy się zajmować tym?
Te polskie rodziny. Chcemy mieć bogatą Polskę.
Prawo i Sprawiedliwość z programem dla Polski i Polaków.
Żywiecczyzna pełną.
Muszą być górale w propagandzie. Górale muszą być oczywiście. I małe dzieci na skrzypkach. Najbardziej mnie rozwala, jak puszczają w piątek te disco. To jest takie odwrócenie uwagi chyba od ludzi, jak jest chujowo, że przed robotą jeszcze się pobawili, że nie jest tak źle.
W tak ważnej sprawie jak nielegalna migracja i przymus w sprawie relokacji Polacy powinni móc zdecydować.
Ale we Francji nieźle się dzieje.
Sejm przyjął nowelizację.
Asymilacji i eksperymentu multi.
O, proszę, jak się pięknie asymilują kulturowo. Wiecie, oni też na pewno może zostali bez jedzenia, bez niczego. Może różne są powody, ale to są różnice kulturowe. Dlatego są państwa. Na przykład każdy lubi przebywać w danym środowisku. Cyganie żyją z cyganami, nie wiem, nawet w ekosystemie. Ptaszki, słowiki latają ze słowikami i tak dalej. Dlatego są państwa. Każda narodowość ma inną mentalność. Ja tak przynajmniej uważam. I naprawdę mentalność jest różna.
Ej, mało. Mamy teraz przybyszów zza wschodniej granicy. Jakby nic nie mam no, do nich, ale są różnice kulturowe też ogromne i, i tak dalej, szczerze mówiąc. A jeszcze y, y, imigrantów nam dowalą. Ja już dzisiaj pod oknem mam dwa cztery na dobę. A, Sasza, nie chuja, nie będę dawaj. Ja kiedyś na początku, ja kiedyś na początku myślałem, że się coś stało. Ja myślałem, że się coś stało, że coś się wydarzyło, a oni tak rozmawiają po prostu między sobą. Oni tak między sobą rozmawiają.
Teraz będą odczuwalne przez długie lata. Kamil Trzaska, Wiadomości.
W wyniku kłótni o politykę migracyjną w Holandii upadł właśnie rząd premiera Marka Ruttego. Poszło o przepisy mające na celu ograniczenie napływu migrantów do tego kraju.
O! Holandia, zawsze taka oaza spokoju.
Wojciech Trudecki.
Tak kończą się rządy Marka Ruttego, rządzącego Holandią nieprzerwanie od października dwa tysiące dziesiątego roku. Ustępujący premier złożył dziś swoją rezygnację na ręce króla.
trzynaście lat.
Nie jest tajemnicą, że koalicjanci mają różne opinie na temat polityki migracyjnej. Dziś niestety musimy stwierdzić, że różnice te stały się nie do pokonania.
Ja wam powiem, na studiach mieliśmy takiego profesora, no nie, może nie będę mówił nazwiska, ale spoko i dobrze mówił. I on nam opowiadał, jak był dyrektorem w domu poprawczym. I opowiadał nam nie to, żeby stygmatyzować kogoś, ale o cyganach, że to na przykład zupełnie inna mentalność. On opowiadał, że wszystkich cyganów, których znał, nie żyją. Z nimi nie było żartów. Z cyganami to nie było, wiecie, że aha, może tak, nie. Oni łapali tasaka i szli w bój, nie? I to jakby oni się nie pierniczyli. To tak samo jak Latynosi. Latynosi się nie pierniczą. A zobaczcie Norwegów. Wiecie, jacy są Norwegowie i w ogóle z krajów skandynawskich. No to bardziej na dystans, no nie mają takiego temperamentu. Oni bardziej, o, wiecie, na spokojnie. Tak samo w Szwajcarii i tak dalej, no.
W Gießen koło Frankfurtu nad Menem doszło dziś do starć migrantów z policją. Ponad dwudziestu funkcjonariuszy zostało rannych.
Niemcy krytykują politykę migracyjną władz.
Zatrzymano około sześćdziesiąt osób. Niemcy coraz bardziej otwarcie odrzucają politykę otwartych drzwi.
T V P potrafi w szpileczkę wbijać.
Tym razem niekluczonej uwagi na krótką wywiad z Wolfgang Kubicki, wiceprzewodniczący Bundestagu.
Najlepsze to, ale gdzie jest, że gospodarka jest na najwyższym poziomie od stuleci, odkąd dinozaury wyginęły?
Z Berlina Mateusz Burczyński.
Zabrakło mi tego, że Polska jest krajem mlekiem i miodem płynącym. I powinni pokazywać, jak ludzie daktyle i stać mnie, proszę panią, słodziutkie, słodziutkie, spróbować.
I on jeździ Jeśli chcesz robić karierę polityczną, to nie
Ale wiecie, jak wyborcy PiSu oglądają wiadomości? A wy co zrobili? A ty kurwa, ty kurwa, ty, ty skur... Ile to nerwów, ile to nerwów. A oni po takich programach dyskusyjnych pionę zbijają i aleś Władziu tam powiedział nieźle, ha, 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 tam na Barbados modelki, dobrze? Ale ten trzeci, trzeci już jakby, trzecia część wiadomości cały czas o tych imigrantach. Kurde, nieźle.
To była symboliczna wizyta w miejscu, które zostało zdobyte przez Rosję, ale później odzyskane przez Ukrainę. Prezydent Wołodymyr Zełenski wysyła więc jasny sygnał. Stoję w miejscu zwycięstwa, tak jak Wyspę Węży, odzyskamy pozostałe ziemie, które zagrabiliśmy.
Ja powiem wam, że wiele książek przeczytałem o propagandzie za czasów stalinowskich i na przykład w Rosji było tak, że były takie obszary, gdzie wiadomo nie było dostępu do bieżącej wody, łazienki, chata zwykła, ale radiowęzeł był i propaganda była nawet na najbardziej zapyziałej dziurze i każda babinka słuchała tego, czego jej powiedzieli, nie? I no troszkę to tak mówią na komunistów na tym T V P, a to tak wygląda kurwa podobnie. Ale wiecie, to też tak nie jest, że nie wszystko jest czarne albo białe. Nie ma tak, ja uważam, że coś jest dobre zupełnie i złe. A ludzie tak postrzegają wszystko w Polsce i dlatego się tak kłócą. Nie ma takiej, wiecie, debaty oksfordzkiej, takiej kulturalnej, pozbawionej wydźwięku emocjonalnego. I, i, i są wady i zalety wszystkiego, niestety. Wiecie, ludzie popadają w takie skrajności. I tak było z kowidem, tak jest teraz z tą wojną. Są tacy, że o, ja bym wam dał, o, niech wam Putin dojebie, niech im dojebie to, niech was rozwali i tak dalej. A ja mam takie wtedy, no tak, ale to <laughs> wtedy my będziemy już na wyciągnięcie ręki. Lepiej jednak, jeżeli już, to żeby nie upadała ta Ukraina chyba, nie? Ale nie, są, no co ty pier, nie znasz prawdy, nie znasz prawdy. I, i wysyłają z jakieś strony, z jakichś tajnych, spiskowych konferencji. Nie wiesz, o co tu chodzi, nie wiesz, o co tu chodzi. To jest w ogóle i obrazy z Putinem. No nie popadajmy w skrajności przede wszystkim. Kiedyś kto? Bismarck chyba powiedział, w sumie chyba dobrze, że Polaków nie trzeba atakować, oni się sami wykończą. Coś w tym jest.
Wczoraj w Sejmie ważne głosowanie.
No tego Błaszczaka, że chcą odwołać.
Opozycja odwołać szefa resortu obrony.
No dobra, tylko kogo w zamian? Może Biedronia? <laughs> Będzie ministrem obrony narodowej, Biedroń.
Częścią tej rosyjskiej wojny.
Aha, ha, wystawmy wszyscy swoje pupcie i, i to nie ma co się kłócić.
Nowelizacja kodeksu karnego zakładająca dożywocie
Nie ma co się przede wszystkim kłócić, yy, trzeba po prostu się doga i i już tam Rosjanie weszli.
Głosowali wszyscy posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Koalicja Obywatelska niemal w całości wstrzymała się od głosu, podobnie jak Lewica i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
A co on taki cudaczny?
Ale to nie powstrzymało zmian, które poprawiają bezpieczeństwo Polaków.
A to kobito chyba, nie?
Marcin Szewczak, Wiadomości.
Idziemy na, Warsz- na Warsał.
Oglądają Państwo główne wydanie wiadomości. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Podwyżkę pięćset plus na osiem
Najgorzej, że właśnie ludzie tak fanatycznie. Jedni teraz w domach siedzą i
Przyszła z rodziną na piknik do Polski.
Jarek, żebyś ty żył wiecznie, Boże.
Tu nie było wulgarnych transparentów na wiecach opozycji.
To jest nie człowiek, to anioł.
Był za to uśmiech i dyskusje, na przykład o programach społecznych prowadzonych w ostatnich latach.
I, i z jednej skrajności w drugą. A inni Tuska oglądają i Donald, ty naszą szansą na podwyżkę w moim kołchozie.
Ja nie rozumiem, jak można zagłosować przeciwko programowi, który ma.
O, Beata Szydło. Ciekawe, czy ona się uśmiechnęła kiedyś. <laughs> Wyobraźcie sobie, że ktoś kawał jej opowiada i taki zajebiście śmieszny i ona na koniec ma takie...
I mówi, ale się uśmiałam, nie mogę się tak śmiać, bo mnie brzuch potem boli. Ale patrzcie, ile tych polityków się już przewinęło. Ten yy, za kowida, ten minister zdrowia, zapomniałem jak on miał. Kurde, ile ich tam było różnych. Przychodzą i odchodzą. Tylko Mateuszek się trzyma. Dobra, na tym koniec, bo piesek tu już też chce wyjść. Konkluzję wypiszcie w komentarzach. Ja myślę, że podsumowanie już palnąłem e, ogólnie i, i podsumowanie moje jest takie, że naprawdę skupmy się na tym, na co mamy wpływ. Nie ma co tracić emocji i się nienawidzić nawzajem e, podczas takiego teatrzyku, który nam serwują obie telewizje, i zachowujmy zdrowy obiektywizm. E, także zróbmy sobie pyszną kolacyjkę, e, włączmy sobie fajną muzykę i zadbajmy o siebie, to, na co mamy wpływ, a wy subskrybujcie mój kanał, czekajcie na więcej odcinków, komentujcie, komentujcie dla zasięgów, to jest ogromnie istotne, no i wspierajcie tam na maila, PayPal można wysłać, ewentualnie co kto chce. Do zobaczenia następnym razem. I pozdrawiam zarówno fanów T V P, jak i telewizji T V N. Pozdrawiam, miłego wieczoru.